Cześć, tu Grzesiek, jesteśmy w sklepie P M Rider. Naszym gospodarzem jest Mateusz.
Cześć.
A my jak zwykle mamy niespodziankę. Tradycyjnie już dostaliśmy od Treka nowy rower. Przyszedł w paczce, bez żadnej informacji. Top Fuel. Premiera za parę dni, dziewiątego, kiedy zobaczycie ten film. Rower złożyłem sam. E, zauważyłem w stosunku do różnicy do poprzedniego modelu, że ma schowek w ramie na kabanosy, ale powiem szczerze, że nie zdążyłem nawet jeszcze dostać materiałów P R, więc nie wiem tak naprawdę, czym się różni od poprzedniego. Tu pytania do ciebie.
Od tego jestem ja.
<laughs> Tak, tu nam Mateusz pomoże.
Tak więc w stosunku do swojego poprzednika delikatnie zmieniona konstrukcja ramy. Tak jak wcześniej Grzesiek wspomniał, dostaliśmy schowek w ramie, w którym możemy sobie parę narzędzi przewidzianych nawet do tego systemu Bits schować. Otwieramy. Jest nawet instrukcja obsługi, które narzędzie w którym miejscu powinniśmy umieścić. I na przykład końcówkę pompki C O dwa w dedykowanym miejscu na gumeczce sobie zakładamy. Łyżki do opon, kolejne dedykowane miejsce, nabój i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze możemy tutaj do głównej kieszeni e, włożyć dętkę, e, która jest spakowana i ciężko później ją spakować e, do kartonika z powrotem. Jako forma ciekawostki e, zdarzyło mi się do takiego schowka zmieścić nawet kurtkę przeciwdeszczową, tak żeby sobie tam upchać, żeby nie wozić jej gdzieś w kieszeni, więc e, bardzo, bardzo pojemny. Tak więc odbezpieczamy sobie pod koszyczkiem na bidon blokadkę. Cała pokrywka nam schodzi, piórniczek zapięty fajnie nam pasuje. Zamykamy, zabezpieczamy i voilà. Zmieniona troszkę główna rura ramy, to za sprawą sterów Knockblock, które są też wymienne i możemy sobie teraz ustawiać je i ściągać blokadę.
No właśnie, pytanie, te knockbloki służą, służą do blokady kierownicy w razie upadku, żeby nie uszkodzić ramy. Ale po co je demontować? Generalnie...
Żeby zwiększyć zakres pracy sterów, dolna rurka ramy została poprowadzona w troszeczkę inny sposób, żeby korona widelca nie uderzyła.
Mhm. Rozumiem, że przedtem niektórzy narzekali na ograniczony zakres i teraz zmieniono to.
Tak, teraz spokojnie, pozbywając się kabli, możemy kręcić barspiny na takim rowerze.
Okej. E, poprzedni model także mieliśmy w teście. Gdzieś tutaj umieścimy link do niego. E, poprzedni model już był dość udany. Tak naprawdę sam jeździłem na nim, podobał mi się. Czy poza tymi detalami typu schowek albo ten knock block zmieniła się też geometria, tak jak to teraz jest modne?
Nie, geometria została taka sama. Z przodu mamy sto dwadzieścia milimetrów, z tyłu mamy sto piętnaście milimetrów.
A kąty jakie?
Kąt główki to jest sześćdziesiąt sześć albo sześćdziesiąt sześć i cztery, w zależności od ustawienia mhm. minolinka, klasycznego też już dla Treka, bardzo łatwego w ustawieniu. Poza tym z ciekawostek, z nowych rzeczy w Treku mamy też sztycę regulowaną, która ma średnicę trzydzieści cztery i dziewięć. Jest znacznie sztywniejsza.
A po co to jest? Po co to jest? Jest większa niż przedtem, rozumiem.
Prze-, przede wszystkim jest sztywniejsza, żeby właśnie nie pracowała, żeby ten luz taki roboczy też możliwie jak najbardziej zniwelować.
Okej.
Dodatkowo mamy kierownicę w standardzie trzydzieści pięć, też dla poprawienia sztywności, żeby rower był bardziej responsywny, żeby to, co chcemy skręcić, to, co chcemy, chcemy wcisnąć w korby, żeby bardzo dobrze reagowało.
No dobrze, ja mam zawsze z kolekcją Treka, którą generalnie znam nieźle, bo dużo ich testujemy. Mam taki śmieszny problem, że jest bardzo dużo modeli, które są blisko siebie. Bo jest, z tego co pamiętam, Caliber, później jest właśnie Fuel E X, jest Top Fuel.
Fuel A X. No tu troszeczkę
Co, do czego właściwie, okej, ten rower ma sto dwadzieścia skoku, yy, czyli troszeczkę więcej jak Caliber, yy, a
i troszeczkę mniej jak Fuel A X, który ma sto czterdzieści.
yy, okej, czyli jest pomiędzy, sto dwadzieścia. Do czego on w takim razie służy?
Tak.
Co to jest?
To jest, wciąż to jest rower cross country. Yy, tylko że w, do pierwszej generacji Top Fuela yy, z tym yy, mniejszym skokiem, takim bardzo klasycznym cross country sto milimetrów, tutaj mamy bardzo fajne połączenie roweru, który wybacza bardzo dużo błędów, który bardzo dobrze reaguje na szlakach, na krętych trasach, więc fajne połączenie, jeżeli ktoś nie chce się typowo ścigać albo nie chce też takiego ciężkiego, topornego roweru, który
Mhm.
Przy jakichś maratonach na przykład będzie po prostu odstawał od stawki. Top Fuel to jest maszyna naprawdę do jazdy wszędzie i
Mm. Teraz najmodniejsze hasło to jest down country. Czy rozumiem, że to jest taka interpretacja Treka na ten temat?
jak najbardziej. To jest w dziesiątkę określenie. To jest rower, który naprawdę będzie świetnie sobie radził i na trasach maratonów, i na single trackach, i w takiej czysto codziennej jeździe, niezależnie od tego, co i kto będzie chciał robić.
Tutaj mamy model aluminiowy, to jest Top Fuel osiem.
Osiem, tak.
Rozumiem, że będą... We... O kolekcji też oczywiście nie znam całej, jak zwykle. <laughs> No bo jeszcze nie ma informacji prasowej, będzie pewnie lada moment. Będą też wersje karbonowe nowego modelu.
Oczywiście.
I czy będą też tańsze wersje od ósemki, bo to jest S L X X T, taki poziom.
Tak, będą, będą też tańsze wersje. Tańsze wersje nie będą się różniły geometrią, więc dalej rower będzie fajnie się prowadził.
Mhm.
Będzie troszkę inny um, osprzęt. Ten schowek też w tych tańszych modelach występuje, więc nie ma się czego obawiać o, o, tak, o opakowanie się, o jakieś sakiewki, plecaki.
Super. Także od najtańszych, ok? Tak?
Wszystko można praktycznie spakować do, do ramy, do środka.
Mhm. E, ile on kosztuje?
Ta wersja, czyli Top Fuel osiem, to jest koszt dziewiętnaście tysięcy czterysta złotych.
E, to jest najwyższa aluminiowa i powyżej są oznaczone już dziewiątką karbonowe, rozumiem, tak jak to zwykle w Treku.
Tak. Tak, trzy wersje karbonowe, dziewięć siedem, dziewięć osiem i dziewięć dziewięć.
E, rozmiarówka? Jaka jest dostępna? Bo to jeszcze często występuje pytanie.
Też. To jest, to jest bardzo, bardzo duża zaleta Treka, bo mamy rozmiarówkę od S do dwa X L z takim pomiędzy, um, pośrodku rozmiarem M L.
Mhm. Okej.
Czyli ten środek rozmiarówki jest zagęszczony, żeby mi jako sprzedawcy dużo łatwiej się dobierało też do osoby.
Mhm. E, te dwa X L to oficjalnie do jakiego wzrostu mniej więcej jest?
To są okolice dwa dziesięć, dwa piętnaście wzrostu nawet, więc bardzo duży.
<laughs> Okej. A najmniejsze rozmiary teoretycznie? Do...
S K, która wciąż jest na kole dwadzieścia dziewięć cali, bo to też jest niezwykle istotne, jest przewidziana dla osób w, w okolicach metra sześćdziesięciu.
No właśnie, to... Mhm. Okej. Tak to wygląda.
Czyli naprawdę dla dzieciaków ze szkółek rowerowych można już taki rower nabyć. Dziecko będzie też i fajnie rozpoczynało na naprawdę niezłym sprzęcie, czego chyba w naszych czasach brakowało za dzieciaka.
Ja na rowerze już jeździłem, byłem w Bielsku i w Szczyrku. Zaraz pojedziemy też na nasze ścieżki, zobaczycie jak jeździ. A za moment z Mateuszem komisyjnie go zważymy. Dowiemy się, ile naprawdę waży ta wersja. Obiecane, obiecane komisyjne ważenie.
Tak, sprawdźmy, ile waży nowy Top Fuel. Otóż nawet katalog kłamie. Katalog dla ramy M, czyli dla tego rozmiaru podaje czternaście sześć, mamy czternaście jedenaście, więc to jest bardzo na plus, a trzeba wziąć pod uwagę, że tu mamy już mleko wlane, więc też yy, myślę, że można sobie z takiego roweru zrobić coś naprawdę lekkiego.
Nowy Top Fuel trochę mnie zaskoczył. Spodziewałem się pierwotnie roweru bardziej cross country, nawet jeżeli jeździłem na poprzednim, a dostajemy rasowego ścieżkowca, albo jak to najmodniej się teraz mówi, down country. Podoba mi się schowek, zawsze wartość dodana, odrobinę mniej waga, bo jednak czternaście kilo czasami troszkę się czuje. Co chciałbym mieć? Wersję karbonową, ale poza tym super.
Close your eyes.